Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną firma Chemotion, preparat o nazwie Hydro Dry. A jakie ma zadanie? Dowiecie się właśnie w tym odcinku. Zapraszam Was do obejrzenia. Słuchajcie, jeżeli chcecie pogonić wodę bardzo szybko ze swojego lakieru, tutaj jest dla Was idealne rozwiązanie Hydro Dry od Chemotion. Bardzo fajna sprawa, jeżeli Twój samochód nie jest zabezpieczony żadnym woskiem lub inną powłoką, jeżeli ta woda na nim nie kropelkuje i żeby go osuszyć, potrzebujesz dwóch lub trzech ręczników, ponieważ woda cały czas zalega na karoserii, to ten preparat będzie, myślę, też bardzo fajnym rozwiązaniem. Ma za zadanie skupianie wody, jak widzieliście właśnie, skupia wodę na lakierze. Ma delikatną domieszkę wosku, więc subtelnie nabłyszczy Wasz lakier. Nie jest to nabłyszczanie na takim poziomie jak quick detailery mają, czy woski syntetyczne, ale lepsze to niż nic, więc uważam, że takie dwa w jednym przy półlitrowym opakowaniu 10 ml, które musicie użyć do wykonania litrowego preparatu, właśnie który ma Wam pomóc w osuszaniu. Myślę, że taka butelka wystarczy Wam na bardzo długo, nawet jeżeli prowadzicie studio bądź macie jakąś myjnię. Bardzo, bardzo wydajny produkt. Także dziękuję Wam za oglądanie. Odwiedźcie Chemotion, sprawdźcie sobie, co mogą Wam zaoferować. Jak sami widzicie, cały czas idą do przodu. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku.